Cześć Wam wszystkim! Właśnie przed chwilą przyszła moja odsiecz z Amazona, czyli ta oto maska. Jest to maska Aztec Secrets Health and Beauty. Jest to maseczka składająca się z jednego składnika i jest to składnik o nazwie betonit wapienny. Betonit wapienny to jest glinka, jedna z najbardziej leczniczych glinek, bardzo dobra dla cery trądzikowej, dla cery tłustej, ponieważ y, mówi się, że zwęża pory, y, że reguluje nadmiar sebum, że jest bardzo dobra na blizny potrądzikowe i ogólnie na sam trądzik. Także dzisiaj to przetestujemy i zobaczymy, co ma dla nas do zaoferowania ta maseczka. Planuję robić ją przez siedem dni w tygodniu, codziennie, bo słyszałam, że wtedy są właśnie najlepsze efekty, a potem, gdy już będzie lepiej ze skórą, ewentualnie zmniejszę częstotliwość do trzech, dwóch razy w tygodniu. Ja ogólnie nie wierzę w takie cuda jak najlepsze maseczki na świecie i tak dalej, ale ona jest często nazywana właśnie na internecie jedną z najlepszych maseczek do cery trądzikowej na świecie. Zobaczymy, czy, czy będzie taka dla mojej wymagającej skóry, której, którą wysypuje nawet oddychanie, <laughs> więc, więc zobaczymy, co to będzie. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co wyjdzie z tej maseczki, zapraszam Was do oglądania dalej. Ok, zabieramy się do przygotowania maski. Mam cały osprzęt przygotowany. Otwieramy. Zobaczymy. Z wyglądu podobna jest do glinki zielonej, także, także zobaczymy. E, ogólnie niektórzy przygotowują to z ocetem jabłkowym, ale ja przygotuję to z wodą, bo boję się reakcji mojej skóry na ocet jabłkowy. Także ja przygotuję to, no, mam taką nakładaczkę. Ja przygotuję to z wodą, czyli dam powiedzmy z dwie, z dwie miarki glinki. I do tego dam jedną miarkę wody i zobaczymy, czy będzie trzeba więcej. Ok, mieszamy miksturę. Wydaje mi się, że trzeba, trzeba będzie jeszcze więcej wody. Tak naprawdę nie używam żadnych y, miar, po prostu robię to na oko. Jak poczuję, że konsystencja maseczki jest właściwa, to wtedy, wtedy zacznę na nakładać ją na twarz. I zaczynamy nakładanie maseczki. Ok, nakładam maskę na skórę. Na razie jest bezzapachowa. Jestem podekscytowana. Zobaczymy, co, co to będzie. Nałożę, nałożę grubszą warstwę, bo trochę jej zrobiłam.
I będę ją trzymała dwadzieścia minut. Mówi, bo napisane jest, że dla skóry wrażliwej, żeby trzymać ją od pie-, od dziesięciu do piętnastu minut, a dla skóry normalnej i niewrażliwej od piętnastu do dwudziestu minut. Dodałam jeszcze trochę wody, bo była za bardzo gęsta i teraz już chyba jest lepiej. Zauważyłam, że od normalnej glinki, znaczy od normalnej, od zielonej glinki dla porównania, ta glinka jest taka bardziej grudkowata i nie wiem, czy to jest kwestia tego, że ja ją tak rozrobiłam. Być może. Będę próbowała jakoś trochę, może bardziej ją wymieszać następnym razem. No ale to i tak nie zakłóci jej działania, myślę. To, że jest taka bardziej grudkowata. W zielonej glince, gdy robiłam zieloną glinkę, zawsze opryskiwałam twarz wodą, żeby nie zaschnęła. A tutaj właśnie trzeba zostawić ją do wyschnięcia. Także zostawiam do wyschnięcia i nie będę jej opryskiwać żadną mgiełką ani wodą. Okej, maska nałożona. Czuję takie ściągnięcie na twarzy, no ale to jest normalne przy maskach zastygających. I do zobaczenia za dwadzieścia minut. U mnie jest teraz dwunasta pięćdziesiąt pięć, czyli podtrzymam ją do matematyka. <laughs> Podtrzymam ją i zaraz do Was wrócę, pa! Okej, minęło pięć minut, sześć minut od nałożenia maseczki i już zastygła. I nie jestem w stanie mówić wyraźnie. Nie to, żebym w ogóle kiedykolwiek mówiła wyraźnie, <laughs> ale wyraźniej. Tu jest nawet napisane, poczuj, jak twoja twarz pulsuje. Czuję, jak moja twarz pulsuje i jest to dziwne uczucie, ale być może to jest tego warte. Miejmy nadzieję. <laughs> I właśnie teraz zorientowałam się, że nakładałam to z metalową, z metalowym elementem i podobno jednak nie powinno nakładać się glinek z metalowym elementem. W ogóle w metalowych, przygotowywać glinki w metalowych, y, naczyniach i tak dalej. Y, więc, więc następnym razem tego nie zrobię i pamiętajcie również o tym, jak będziecie robić u siebie w domu glinki, aby nie przygotowywać ich ani, ani nie mieszać ich w metalowych naczyniach. Przeczytałam, że metalowe naczynia i łyżeczki mogą dezaktywować działanie glinki przez zmianę jej jonowego potencjału, także <laughs> nie wiem do końca, co to znaczy, ale tego nie chcemy, bo chcemy, żeby nasza glinka działała, także, także jutro będę pamiętać, aby nie robić jej właśnie z tym. Za minutę minie dwadzieścia minut, więc za chwilę idę ją zmyć i przyjdę do Was z rezultatami. Przychodzę do Was z podsumowaniem, zmyłam maseczkę i powiem Wam, że skóra jest naprawdę delikatna w dotyku i W sumie no, mogę powiedzieć, że się dużo nie zmieniły te zmiany, no ale to był dopiero pierwszy dzień używania. Ale przede wszystkim mogę Wam powiedzieć, że skóra jest dużo, dużo bardziej taka delikatniutka, jak taki baby face. Ja nawet nie czuję tekstury, wiecie, tych pryszczy i tak dalej. No i po maseczce należy, należy bardzo silnie nawilżyć skórę. Ja użyłam do tego kremu CeraVe. CeraVe Facial Moisturizing Lotion, który nie jest jakoś bardzo nawilżający, ale jest jedynym kremem, któremu ufam, który wiem, że krzywdy mi nie robi, więc używam go mimo wszystko. I nałożę go na twarz. Mm, ale naprawdę, <laughs> do buzi się dałam. A naprawdę tekstura skóry jest super, jest taka delikatna, jak pupcia niemowlaka. Chociaż wiadomo, trochę czuję teksturę pryszczy, ale i tak nie jest, jest dużo fajniej niż było wcześniej, także, także zobaczymy, co przyniesie nam, przyniosą nam następne dni testów. Być może te pryszcze aktywne, które miałam, zrobiły się bardziej takie jakby na zewnątrz, czyli może ta glinka przyspieszyła ich proces, wiecie, gojenia się, rozbierania i tak dalej. Ale to ocenimy, ocenimy za kilka dni ich stan, zobaczymy jak, zobaczymy jak to będzie. Hej wam wszystkim, witam się z wami e, około pięć sześć dni później po teście tej maseczki i co wam mogę powiedzieć? Po pierwsze to to, że nie testowałam jej przez siedem <laughs> dni, bo moja skóra po prostu, e, myślę, że już była podrażniona. Po tych trzech, czterech dniach już miała, już miała dosyć, więc uznałam, że tak jak mówiłam wcześniej, jeżeli uznam, że to jest za dużo dla mojej skóry, to po prostu przestanę. No i przestałam. I, i no, i w sumie jeżeli chodzi o tą maskę, to podsumowując, czy jest to najlepsza maska na trądzik na świecie? Mogę powiedzieć, że nie, że nie, na pewno są, myślę, że mogą być lepsze maseczki na trądzik na świecie, ale jest bardzo dobrą maseczką. Teraz w większości to już widzicie na mojej twarzy, to są blizny, które pozostałości po, po tych pryszczach, które miałam, z którymi rozprawiła się ta maseczka. Przede wszystkim, jak mówiłam wcześniej, zasuszyła je ładnie. Skóra była taka, wiecie, taka delikatna w dotyku. Ale czy moja skóra przestała produkować te pryszcze, że tak powiem? Nie, bo nadal mi wyskakują, nadal wyskakują nowe pryszcze, więc, yy, więc nie, zastop-, nie zastopowała tego, ale rzeczywiście te, na te pryszcze, które już yy, były na mojej twarzy, działała bardzo dobrze i ja polecam ją, ją używać, tę, tę maseczkę używać maks dwa razy w tygodniu. Myślę, że to jest yy, wystarczająca, wystarczająca częstotliwość yy, i, i myślę, że naprawdę będą super efekty. Ja ją jeszcze będę testować dłużej na pewno, bo teraz ją testowałam ile przez tydzień, mogę powiedzieć, że przez tydzień ją testowałam i, i oczywiście no, polecam ją, jeżeli macie taki problem jak ja, że macie nawracający trądzik i tak dalej, to, to ja Wam bardzo ją polecam. Myślę, że może pomóc, nie mówię, że wyleczy wasz trądzik, że będziecie wyglądali w ogóle jak baby face, Ale mi rzeczywiście pomogła i mówię, polecam bardzo. I w ogóle nie wiem, czy ona jest dostępna w Polsce, ale są odpowiedniki na polskich stronach, także nie konkretnie ta maseczka tej firmy Aztec Beauty, bla bla bla, tylko są różne inne maseczki, które podlinkuję Wam na dole. Chyba jedną widziałam, więc podlinkuję tą jedną, którą widziałam na dole. I myślę, że ona będzie działała podobnie, no bo to jest ten jeden składnik, który jest w tej maseczce, również jest w tamtej maseczce, więc myślę, że nie będzie różnicy, wiecie, w jakości, jak ona by działała i tak dalej. No, także co jeszcze mam do powiedzenia na temat tej maseczki? W sumie to chyba wszystko. E, tak jak mówiłam wcześniej, polecam, naprawdę w porządku maseczka. Mam nadzieję, że ten test Wam się podobał. E, myślę, że będzie więcej testów w przyszłości, <laughs> różnych rzeczy na mojej skórze, e, wymagającej, wiecie, moja skóra jest skórą bardzo wymagającą. Jeżeli coś mi się sprawdza, to myślę, że myślę, że będzie się sprawdzało i Wam. Dziękuję za to, że oglądaliście ten film. Zostawcie kciuki w górę i subskrybujcie mój kanał. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!